Dzień dobry. Dzisiaj będziemy robić kotlety mielone. Potrzebne składniki na 10 osób. 80 deko do kilograma mięsa bez kości, szynka, łopatka lub skrawki, 3-4 ząbki czosnku, 3-4 średniej wielkości obrane cebule, 2 umyte świeże jaja, sól, pieprz do smaku, 1,5 szklanki bułki tartej oraz olej lub oliwa do smażenia około 200 gramów. Obraną umytą cebulę kroimy w pół. Następne połówki nakrawamy dwu- lub trzykrotnie. Później w drugą stronę też 2-3 razy. I kroimy kosteczkę. Tak samo z następną cebulką. Gdy już pokroimy cebulę, smażymy ją. Nie dajemy raczej surowej cebuli do kotletów, gdyż usmażona nam daje specyficzny smak. Kroimy do tego też 3-4 ząbki czosnku też drobniutko. Na samym końcu, gdy cebulka będzie już podsmażona, wrzucamy czosnek i lekko go rumienimy, bardzo leciutko. Smażymy cebulę na rozgrzaną czystą patelnię. Wlewamy około 50 gramów oliwy, oleju lub oleju. Rozgrzewamy troszeczkę i wsypujemy pokrojoną w kostkę cebulę. Całość smażymy, aż nam się lekko zrumieni. Ja od bardzo dawna używam w domu patelni miedzianej. Miedź jest najlepszym możliwym materiałem do użycia w kuchni. Niech się schowają te ich wynalazki, teflony i tym podobne patelnie. Cebulę mamy już lekko zrumienioną. Musimy cały czas przemieszać. Dodajemy czosnek. Oczywiście możemy robić także mielone bez czosnku, ale ja robię z czosnkiem, gdyż większa ilość po prostu możemy dłużej ją przechowywać. Już możemy wyłączyć gaz. Jeżeli nie mamy maszynki do mielenia mięsa, możemy nasze mięso posiekać. W tym celu kroimy całość w cienkie paski w poprzek włókien.
Krajamy cały nasz kawałek mięsa. Kiedyś w dawniejszych restauracjach bardzo modne były kotlety mielone siekane. Nie nazywały się mielone, tylko nazywały się siekane. Mamy pokrojone już plasterki. Pokrojone mięso rozkładamy na całej naszej desce. Pamiętając, jak żeśmy kroili, żeby było krojone w poprzek włókien. Rozkładamy całość. Deskę układamy na paru warstwach jakichś miękkich ręczników czy ścierek, żeby nam wytłumiło hałas roztłukiwania. Przykrywamy to całość folią do żywności. Oczywiście młotek też mamy zawinięty w folię, po prostu żebyśmy sobie nie nabrudzili za bardzo i roztłukujemy. Całość ładnie, czysto roztłukujemy. Praktycznie na miarę. Troszeczkę nam to potrwa, ale efekt będzie fantastyczny. No tłukąc to mięso, to możemy się w jakiś sposób odstresować. No jakiś dłuższy czas to będzie trwało, no ale naprawdę warto nie mieli, tylko raz na jakiś czas robić sobie takie kotleciki mielone siekane. Co jakiś czas musimy poprzemieszywać to, przemieszać, przemieszać, przykryć folią i tłuc ile się wejdzie, i lać go, i lać go, i lać go, i lać. Już w miarę dostatecznie roztłuczemy to, ściągamy folię, bierzemy tasak i po prostu całość teraz siekamy. W lewo, w prawo. Też jakiś sposób odstresowania to jest dla nas. Przemieszamy. Dalej siekamy. Siekamy do momentu, aż będziemy mieli mniej więcej jednolitą masę. No przy siekaniu musimy bardzo uważać, żeby czasem nam mięsa nie przybyło przy mięsie. Posiekane mięso wrzucamy do miski, do której dodajemy wcześniej usmażoną, zrumienioną cebulkę.
Wsypujemy także jakieś około pół szklanki tartej bułki. Najlepsza by była własnej roboty, w domu suszona, w domu tarta. Ta kupna nie zawsze spełnia nasze wymagania. Z reguły to jest nie bułka suszona i tarta, tylko chleb suszony i tarty. Dodajemy także wybite 2 jajka, sól, pieprz do smaku. Można także stosować jakieś inne przyprawy, jeżeli ktoś to lubi. Całość mieszamy do jednolitej masy. No, całość tutaj, Państwo widzicie, osiągnęła spójną, jednolitą masę, ale zawsze przy robieniu takiego rodzaju kotletów trzeba patrzeć, żeby mięso było jak najchudsze, jak najmniej miało żył i tłuszczu. No później mamy kłopoty po prostu przy rozdrabnianiu jego. Na przygotowaną deskę wysypujemy resztę, pozostałość naszej bułki tartej. Rozkładamy jej po całości i będziemy porcjować nasze mięso. Moczymy ręce w zimnej wodzie. Robimy taką kuleczkę z tego mięsa naszego posiekanego i staramy się dzielić na 10 osób. Robimy takie kuleczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. No jak tam tu zostało troszeczkę, to tutaj dajemy, żeby mniej więcej wszyscy mieli równo. Mamy 10 kotlecików. Zaraz będziemy je formować. Przystępujemy do formowania kotlecików. Potrzebny nam jest nóż z szerokim ostrzem lub tasak. Obtaczamy w bułeczce, spłaszczamy i nożem w koło ładnie, żeby nam powstał ładny kotlecik. I jednego już mamy. Następny, drugi, trzeci, bułeczce ładnie, czwarty, piąty, Szósty kotlecik już jest. Siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Kotlety mamy już uformowane. Resztę bułki, która nam tutaj zostało, możemy posypać po tych kotletach, żeby za bardzo nie wysypały. Rozgrzewamy patelnię. Pamiętamy zawsze, żeby sucha była, bo jeżeli na mokrą patelnię wlejemy olej, to będzie nam strasznie strzelał, możemy się poparzyć. Wlejamy tą resztę naszego oleju, co nam tam zostało. No, oliwy, no, co tam kto ma, no, w domu. Ewentualnie można sobie na smalcu smażyć, jak ktoś lubi. To już inwencja twórcza państwa jest. Czekamy troszeczkę, aż tłuszcz nam się rozgrzeje. No, a żeby sprawdzić, czy jest dostatecznie rozgrzany, to wsypujemy troszeczkę bułki tartej. No jeszcze musimy czekać. No, bo jak jest tłuszcz gorący, to od razu na bułka tarta pokaże, że można smażyć. Będzie skwierczyć, będzie wypływać na wierzch. Gaz mamy teraz fatalny w kraju. Więcej azotu, nie wiadomo czego. Jest bardzo mało kaloryczny. Dlatego tak używam bardziej patelni z cienkim dnem. No najlepsza jest, jak mówiłem, miedziana. No już bułka zaczyna skwierczyć i wypływać. Nakładamy nasze kotlety i smażymy. No już jedną stronę mamy zrumienioną, co możemy poznać tutaj po brzegach kotleta. Taki jasno-brązowy kolor się nam robi. Wtedy bierzemy i przewracamy na drugą stronę. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć, bo to jednak jest tłuszcz, wysoka temperatura.
I drugą stronę będziemy smażyć. Niestety kamerę muszę wyłączyć, żeby długo, długo trwało. No, kotleciki siekane ładnie nam skwierczą na patelni, rumienią się. Zapach jest piękny, jeżeli ktoś jest mięsożercą, oczywiście. No, 6 kotletów mamy już usmażonych. Ściągamy, wykładamy na jakiś półmisek, tacę lub od razu, jeżeli mamy ugotowane ziemniaki, zrobioną surówkę, coś tam jeszcze, no to już możemy podawać obiad. No, wrzucamy resztę kotletów. Akurat nam starczy oleju do tego wszystkiego. Wrzucamy i smażymy i czekamy. W ten sposób robione kotlety będą zawsze bardzo soczyste. Ja tutaj pokażę jednego kotleta. Przełamiemy. O, widzicie Państwo. To jest prawdziwy kotlet siekany. Resztę 4 kotlety nam tu zostały. Ściągamy z patelni. Tłuszcz zlewamy. No albo jak ktoś lubi, możemy sobie polać ziemniaczki. No i tu mamy już usmażone 10 kotlecików. No nie, nie ma 10. Już ktoś tutaj mi wziął jednego kotleta. 9 kotletów jest. Kto zjadł kotleta? Dziękuję Państwu. Życzę smacznego.